Witam wszystkich w gameplayu z Borderlands dwa, y, drugiej odsłony strzelanki F P P, która została stworzona przez studio Gearbox Software, y, i w dalszym ciągu jest połączeniem strzelanki z elementami R P G. Y, Pokażę wam dzisiaj, y, może krótki fragment tutaj rozgrywki, jak to wszystko wygląda. Y, Pierwszy gameplay. Y, Tu mamy teleport, jesteśmy na razie w The Fridge. No i widzicie, widzicie, mamy tutaj różne lokacje, dosyć duża mapa. Yy, pokażę wam może, yy, najpierw, yy, jak to wszystko wygląda. Tutaj główne menu, gdzie możemy oczywiście zapraszać znajomych do, yy, gry razem. Możemy sobie ustawić, czy chcemy tylko, yy, zapraszać znajomych, czy wszyscy mogą dołączać. Pokażę wam także no, y, główną, y, rzecz, która pewnie was interesuje, jak tutaj wygląda, y, wybór misji, ekwipunek, y, i tak dalej. Tutaj się za dużo nic nie zmieniło. Mamy oczywiście, y, misje, które zaakceptowaliśmy, opis, y, nagrodę, jaką dostajemy, ile experience. Y, po wykonaniu misji, y, nie tylko dostajemy experience czy pieniądze, także dostajemy jakiś tam dodatkowy, y, przedmiot. Może pokażę wam dzisiaj misję tutaj tą. To jest oczywiście mapa. Na razie nic na niej nie widzimy, bo jeszcze nie odkryliśmy tego terenu. Pierwszy raz tu jestem. Jak widzicie, taka nowość jest tutaj, że widzimy swoją postać, możemy ją obracać. No i możemy przede wszystkim zmieniać jej wygląd, co jest dosyć fajne. No i tu mamy ekwipunek, oczywiście cztery sloty na broń oraz cztery na te granaty, tarcze, relikwie, jak coś dodatkowego, co daje nam podwyższone statystyki. Tutaj tarcze widzicie. No i jak widzicie, każda broń tutaj się różni, nie jak w jedynce, że zdarzały się momenty, że broń była taka sama. Tutaj, jak widzicie, wygląd każdej broni się różni, no i statystyki są inne. Oczywiście tutaj mamy jeszcze mody, relikwie, które nam podwyższają statystyki. Przejdźmy może do skilli. E, jeszcze wam zapomniałem właśnie tutaj E dwadzieścia osiem na dole widzicie, jest to specjalny minerał, e, za który możemy kupować, e, ulepszenia na czarnym rynku. Przejdźmy teraz może do skilli. E, są trzy drzewka w tej części, e, trochę więcej umiejętności niż w jedynce. Ja tu inwestuję w pierwsze drzewko, ponieważ na końcu, e, Na końcu mam y, tutaj dodatkową drugą broń do działka i strzela to pociskami takimi slag, które osłabiają wroga. Tu widzimy w trzecim y, nawet drzewku dostajemy drugie działko, co jest jeszcze lepiej. No ale nie sądzę, żeby wystarczyło mi punktów, żeby y, no wszystkie tutaj skille wykupić, więc no to, co najbardziej mi się przyda. Tutaj mamy y, coś nowego, Badass Rank. Są takie challenge w grze, na przykład zabić dwie, dwustu pięćdziesięciu bandziorów, za co dostajemy punkty. Yy, na przykład właśnie zabić yy, psycholi, trzysta psycholi, mamy tutaj pięć leveli tego, za co dostajemy yy, tokeny. No i te tokeny możemy użyć na podwyższenie statystyk, na przykład na, yy, na przykład na szybsze przeładowanie, czy, yy, czy większe życie. To chyba wszystko. Pokażę wam może teraz, jak to wszystko wygląda w akcji. Zróbmy może sobie misję tą. Oczywiście tutaj mamy te sklepiki, gdzie możemy kupować y, sobie y, amunicję, y, broń. Tu się praktycznie nic nie zmieniło.
I've been following Jack's orders from the beginning.
Tu tą panią, co widzicie, to jest Angel.
Jack modified the polymer we found to have a Hyperion network uplink.
Y, taka zaawansowana inteligencja jakaś, nie wiem.
Through it, I was able to access Sanctuary's defenses and lower them.
Zdradziła nas, teraz znowu nas nie zdradza, nam pomaga niby. Y, nie wiem, o co chodzi jeszcze.
It was all part of Jack's plan.
Dobra, nasz pierwszy wróg. Oczywiście używam teraz snajperki, która y, strzela tymi pociskami slag, które, które osłabiają wroga. Oczywiście rozgrywka się tutaj za dużo nie zmieniła. Y, wygląda to tak samo. Graficznie wygląda tak samo. Y, no to po prostu co fani Borderlands kochają. No i tutaj nie mieli co za dużo zmieniać, ponieważ no, y, no nie nudzi się to. Oczywiście dodani zostali nowi wrogowie. Tutaj widzimy tunel Rats. Nie są to żadni mocni przeciwnicy, ale y, tak dziwnie skaczą. No i rozgrywka jest bardziej wymagająca niż w jedynce i tutaj już nie opłaca się tak latać na Rambo. Y, trzeba się czasami chować, ponieważ no, y, dostajemy większe y, obrażenia od wrogów. Dlatego może y, opłaca się czasami y, ze znajomym sobie pograć w tryb kooperacyjny. Jeśli on się do was dołączy, to po prostu y, wykonuje wasze misje, ale te misje, co u was wykonał, y, już nie będzie musiał wykonywać u siebie. Y, czyli nie jak w jedynce, że po prostu to wszystko się jakoś dziwnie mieszało. Y, już nie pamiętam, jak to było, ale tam były jakieś problemy właśnie z misjami. No level up dwudziesty.
Sprawdźmy może, co możemy sobie teraz zakupić za ten jeden punkt, co dostaliśmy. Tak sobie myślę, chyba sobie kupię tutaj większe obrażenia z od broni po zabiciu wroga oraz y, większa szybkość biegania. No jeszcze trochę i będę mógł mieć tą ostatnią zdolność. To dokładnie nie wiem, czy dobrze idziemy, czy tą dobrą misję wykonujemy, ponieważ nie mamy żadnej misji w tej lokacji. Nie wiem, co tu się stało. Dobra, pobiegnijmy tam. Jeśli chodzi o fabułę, to y, cała akcja dzieje się na planecie Pandora znowu, y, ale już w innych lokacjach.
Five years ago, I came to Roland and his friends into opening the vault, and I told them it was to protect Pandora from That was a lie.
No i fa- fabuła opowiada o wydarzeniach mających miejsce niedługo po zakończeniu jedynki.
Jack knew he could make a fortune off of opening the vault. Forward to open it himself.
I głównym naszym przeciwnikiem jest niejaki Handsome Jack, przystojny Jack, który przypisał sobie zasługi y, bohaterów y, z poprzedniej części.
The Vault Hunters into his so
Y, I wykupił on największego producenta broni w świecie gry, firmę Hyperion, i ogłosił się dyktatorem. No i oczywiście naszym głównym celem jest go zabić. Chyba dobrze idziemy. Następny nowy typ wroga. Są jakieś to wielkie takie, nie wiem, potwory, które możemy zabić, strzelając im w nogi. No i po ich zabiciu y, dostajemy pełno złota. Oczywiście działko, jak widzicie, już rozbudowane do momentu, gdzie y, strzela rakietami. No i pełno mamy tych beczek różnego rodzaju, czyli y, beczki toksyczne, y, beczki y, elektryczne, które różnie działają y, na wrogów różnego typu, tak samo jak nasza broń. Jeśli oczywiście mamy broń y, toksyczną, to jest ona dobra na wrogów y, mechanicznych. Kiedy mamy y, broń zapalającą, jest ona dobra na takich właśnie bandziorów, na ludzi.
Jak widzicie, lokalizacja jest taka zimowa, nie jak w jedynce, że po prostu wszystko było takie pustynne. Tutaj mamy naprawdę zróżnicowane krainy, krainę y, lodowaciałą całą, y, krainę no, ładną, y, z trawą i tak dalej, no i krainę pustynną, że już pokazują te zakątki Pandory y, y, inne niż y, w jedynce. Tu widzieliście, takie okienko się na dole pojawiło, ciągle te challenge nam wpadają, no praktycznie za byle co, za zabicie wroga jakąś tam bronią, za zabicie iluś tam wrogów, za zabicie yy, no wszystkiego, co jest możliwe chyba w grze, za podniesienie ileś tam yy, przedmiotów, za otworzenie tych yy, skrytek, po prostu za wszystko dostajemy te challenge, za co dostajemy właśnie te tokeny. Amunicja się kończy bardzo szybko, trzeba otwierać te właśnie skrytki, które spotykamy w czasie gry, które dają nam amunicję, ponieważ tak często nie natrafiamy na sklepik, gdzie możemy właśnie kupić tą amunicję, więc opłaca się otwierać te skrytki.
Without you, Pandora has no hope. You have no reason to trust me, I get that. But if you're going to stop Jack from controlling the warrior, you'll need my help. Because I know where the key is. It's with me.
Kupię sobie może amunicję, dosyć ona szybko się kończy, jak mówiłem. Większość z przedmiotów w sklepach, y, i które znajdujemy, są y, no, jedynie co do, do sprzedania, ponieważ y, praktycznie jeśli dostaniemy jedną y, taką dobrą broń, to ją używamy przez y, następne dziesięć, pięć leveli. Wymienimy sobie granatka, bardzo widzę mocny jest, tysiąc dziewięćset tam było razy sześć.
No jak widzicie, z lokacji y, zimowej przechodzimy na lokację zupełnie inną, na taką bardziej y, pustynną. I tu co widzicie właśnie to było sanktuarium, takie miejsce neutralne, gdzie możemy właśnie brać misję i pogadać sobie z N P C-tami.
And I'm awesome. Painkiller. Phase the city? No big deal. Find a way back here as quick as you can. Now that Sanctuary's reappeared, you can use any fast travel station to get back to the Crimson Raiders.
Yy, nie będę wam zdradzał szczegóły fabuły, no ale musieli oni po prostu od czegoś y, uciec i musimy tam wrócić.
I'll mark the nearest one on your Echo device.
Tylko teraz właśnie nie możemy się normalnie teleportować, z tego co chyba
Error. Location, Sanctuary.
widzę, więc będziemy musieli tam
Oh no. The phase blast must have taken Sanctuary off the fast travel network.
pójść z buta. Tylko właśnie nie wiem jak, bo jest one w powietrzu.
Okay, head to the Iridium extraction plant nearby.
No i tu niespodzianką jest, że tam właśnie w tym sanktuarium spotykamy ekipę bohaterów znaną z pierwszej części.
They'll know how to get you back to your friends. I know, I didn't lie to you about everything.
No ale są on, oni teraz tylko i wyłącznie N P C-tami, od których możemy brać misje.
You really are the only person who can stop Jack. Roland, Lilith, and Mordecai.
No i może dlatego mamy teraz do wyboru cztery nowe postacie w tej części.
He defeated them long ago. They can help you reach him.
Salvadora, coś na pokrewieństwo Berserkera, tylko nie naparzamy się teraz pięściami, tylko y, mamy, możemy mieć dwie bronie w ręku. Y, Maja do wyboru jest, coś jak y, Syrena, Sirena z pierwszej części, Zero, czyli taki assassin y, z samurajskim mieczem, no i Axton, coś na pokrewieństwo żołnierza z pierwszej części. Tych wrogów też nie pamiętam z jedynki, tutaj się śmiesznie teleportują.
One more turret kill.
Sprawdźmy może, gdzie musimy iść. Jeszcze blisko, już niedługo. No i tu właśnie zapomniałem wam powiedzieć o y, nowości w grze, w interfejsie, czyli o radarze, którego nie było w pierwszej części, gdzie musieliśmy co po chwilę wchodzić w mapę, patrzeć, gdzie mamy iść. Tutaj po prostu patrzymy sobie na górę, gdzie mamy ikonkę celu. Y, no i jest to wielkie uproszczenie.
No i tutaj następny nowy typ wroga, te roboty właśnie od Handsome Jacka. Jest pełno tych typów robotów, jest typ właśnie, jak widzicie, Hot Leader, który strzela jakimiś tam pociskami czy ogniem. Tu widzicie te latające robociki, które rażą nas prądem. Jest ich pełno, pełno, strasznie pełno. No i najlepiej działa na nich broń toksyczna, ponieważ są oni e, zmechanizowani.
That was cool.
Tutaj jeszcze zapomniałem powiedzieć, w trybie kooperacyjnym, jeśli dołączymy do kogoś, czy ktoś do nas dołączy, ci przeciwnicy, to podobnie jak w jedynce, robią się mocniejsi. Yy, no, no jest to większe wyzwanie niż granie samemu na pewno. No i oczywiście jeśli ktoś chce przylevelować, na przykład ma ten piąty level, to może dołączyć się do znajomego, który ma dwudziesty level. E, oczywiście nie pożyje za długo, ale może się chować, e, po czym także dostaje punkty e, experience jak w jedynce.
If you can cross the river and steal a supply beacon, we can get Sanctuary back onto the fast travel network. I promise. Little as I'm sure that means.
No i leveluje bardzo, bardzo szybko. Pamiętam jeszcze w jedynce był taki bardzo silny boss, którego można było zabić jedynie e, mając pięćdziesiąty level. I kiedy tam dołączyłem jako pie-, piąty level do znajomego, po prostu w kilka sekund uzyskałem dwudziesty level. Więc tu za dużo się nie zmieniło, jeśli chodzi o tryb kooperacyjny.
Get off our planet! Damn it!
O, z tego co widzę, to nie tylko Handsome Jack pod dowództwem ma robotów, ale także widzę ludzi, inżynierów.
Darn. That exploder took out the bridge controls. Find another way across the river.
Właśnie pewnie się zastanawiacie, skąd te roboty spadają. Też się zastanawiałem, jak one mogą tak spadać. Co po chwilę yy, jeszcze no dokładnie nie wiem, jak to się dzieje, ale wiem, że spadają z takiej satelity, można tak nazwać satelity, yy, na górze.
I krytyczny cios. Jak widzicie, krytyczny cios y, przy każdym wrogu się różni. Tutaj musiałem akurat strzelić w rękę, raz muszę strzelić w oko. No ale te strzały krytyczne pomagają nam przy tych silniejszych wrogach.
Hyperion machines are discouraged from being ingested by the Thresher population.
Za spokojnie coś tutaj jest, mi się zdaje. Tak jak myślałem. O, tu widzimy właśnie y, następny typ y, robota. Jest to taki wielki y, konstruktor, który może y, konstruować y, nowe roboty, tworzyć je, więc warto go zabić y, bardzo szybko, jeśli nie chcemy mieć problemu z y, innymi stworzonymi przez niego robotami. Dobra, to wszystko, co chciałem wam pokazać. Dzięki za y, oglądanie. Mam nadzieję, że gra wam się podoba.
Do you see those lunar supply shuts?
Y, komentujcie, jeśli macie jakieś pytania, nie bądźcie nieśmiali, pytajcie w komentarzach, ja na nie odpowiem albo w komentarzu, albo w następnym filmiku.
You need to steal a lunar supply beacon and get the moon base to send you an uncalibrated fast travel unit. You can use that to get Sanctuary back on the fast travel network.
Dzięki, na razie.
Simple. Except not at all.